Jak myślisz, dlaczego niektóre kobiety realizują swoje cele, widzą rezultaty własnego rozwoju osobistego w codziennym życiu, podczas gdy innym wciąż brakuje czasu i popadają w coraz większą frustrację i poczucie, że to, co robią, nie działa? Cześć. Z tej strony Beata Biegała, jestem trenerem rozwoju osobistego i założycielką przestrzeni pełnej szczęścia. Jestem autorką książki Odważ się żyć, nie odkładaj siebie na później oraz współautorką książki Doskonale niedoskonali, poczucie własnej wartości. Każdego dnia tworzę przestrzeń dla kobiet, które pragną odnaleźć swoje szczęście i spełnienie w życiu osobistym i zawodowym. Witaj w mojej serii wideo zatytułowanej Jak osiągnąć swoje cele i żyć życiem swoich marzeń, kreując je z energii żeńskiej. Cel tej serii filmów jest jasny. Mam Ci pomóc w prosty sposób wejść na taką ścieżkę rozwoju osobistego, która da Ci rezultaty, ale nie będzie wymagała od Ciebie wielu godzin spędzonych nad książkami, szkoleniami, tylko wyzwoli w Tobie energię kreacji, energię tworzenia, w lekkości, w poczuciu głębokiego połączenia się z samą sobą. Brzmi cudownie, prawda? Jestem przekonana, że zgodzisz się ze mną, iż próba realizacji swoich celów, która najczęściej kojarzy nam się z działaniem i z ciężką pracą, nie zawsze jest taka prosta. Wymaga to od nas wielu wyzwań. Po pierwsze, potrzebujemy znaleźć czas. Po drugie, potrzebujemy pokonać wewnętrzne lęki. Po trzecie, zawsze realizacja celu jest wyjściem z naszej strefy komfortu. Tam zaraz pokazują nam się niewspierające przekonania i potrzebujemy się z nimi dogadać i potrzebujemy dogadać się z naszymi własnymi emocjami. Trzeba też wiedzieć, po co tak naprawdę realizuje się dany cel. I zobacz, te kilka punktów, które wymieniłam, to już robi jakąś ciężkość, już powoduje, że może mówisz sobie, ale tu jest dużo pracy, czy ja naprawdę dam radę? I już pierwszy punkt, o którym wspomniałam, czyli ten brak czasu, jest najczęściej wykorzystywaną wymówką, i mówię to świadomie, chociaż możecie to teraz triggerować, wymówką, bo wielokrotnie sama przeżywałam te wszystkie rozterki i lęki, więc dlatego mówię to świadomie i rozumiem, że tak po prostu jest. Sama osobiście w swoim życiu szukałam mnóstwo wymówek, bałam się opinii innych ludzi, wielokrotnie odpuszczałam, bo to odpuszczenie, takie zachowanie było po prostu łatwiejsze. Coś Ci opowiem o sobie.
Kiedyś, kiedy wspominam sobie siebie sprzed lat, to widzę, że moim największym wrogiem było takie przekonanie: zaczynam, nie kończę. Studia, kursy, szkoły policealne, liczne projekty w MLM, wszystko zaczynałam, ale nie kończyłam. Podchodziłam do tych projektów tak naprawdę z wielką energią, o której bardzo szybko zapominałam. Tak bardzo bałam się tej ciężkiej pracy, że po prostu odpuszczałam. To jednak wcale nie powodowało, że nagle było mi w życiu lepiej, bo wręcz przeciwnie. Poczucie winy dopadało mnie, zanim zdążyłam zareagować, bo przecież to chodziło o szkołę czy o projekt. Tam zawsze była jakaś inwestycja, jakieś wydane pieniądze. Zawsze było za tym jakieś pragnienie albo jakaś potrzeba, która miała odmienić moje życie. A ja rezygnowałam. To doświadczenie sprawiało, że czułam się sama ze sobą jeszcze gorzej, moje poczucie własnej wartości leciało w dół, pewność siebie właściwie już nie istniała. Prawda jest taka, że wcześniejsze próby zmiany i rozwoju były dla mnie z poziomu walki. A jak walczysz, to prawda jest taka, że ktoś musi przegrać i zawsze w tej bitwie to ja przegrywałam z moimi schematami i z moimi emocjami. Aż zrozumiałam pewnego dnia, że to nie o to chodzi. Tylko chodzi tak naprawdę o balans pomiędzy energią żeńską i energią męską. Tej pierwszej prawie w ogóle nie doświadczałam. Byłam kobietą mocno stąpającą po ziemi, z bardzo dużymi osobistymi, trudnymi doświadczeniami, w zbyt dużej logice i w zbyt dużej kontroli. Cały czas koncentrowałam się na rozwiązywaniu problemów i gaszeniu pożarów. Przy czym zaspokajałam w ten sposób potrzebę bycia ważną, szanowaną, poważaną. Kiedy mogłam skupić się na pomaganiu innym, czułam, że wtedy coś znaczę. Czułam, że przez tą jedną chwilę jestem dla kogoś ważna. Ktoś mógł mi powiedzieć: dziękuję, że to dla mnie zrobiłaś. Jednak prawda jest taka, że to była tylko chwila, bo za moment znowu czułam, że żeby to poczuć, żeby znowu poczuć się przez chwilę ważną, wartą, godną i tak dalej, to ja znowu muszę komuś pomóc, coś dla kogoś zrobić. Więc ja tak dawałam, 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 ale absolutnie nic nie brałam w zamian, bo branie to energia żeńska, a tej brakowało mi bardzo mocno. W energii żeńskiej ważna jest nasza kreatywność, lekkość, intuicja, które tak bardzo były mi niedostępne. Ta otwartość na to, co niesie nam życie, nawet jeżeli pozornie wydaje nam się, że to jest coś niedobrego, to jest też o energii żeńskiej. Otwartość na nasze emocje, na naszą własną wrażliwość, bo bycie wrażliwą nie oznacza, że jesteś słaba. Żeński aspekt w naszym życiu jest symbolem tego wewnętrznego spokoju i umiejętności bycia w tu i teraz. Ale tutaj potrzebuję to zaznaczyć. To bycie tu i teraz z założenia nie jest tylko tą taką chwilą ulotną, ale chwilą obecną, w której my czerpiemy zarówno z zasobów z naszej przeszłości, jak i jesteśmy otwarci na tworzenie swojej przyszłości. A prawda jest taka, że to nie o samą energię chodzi, żeńską, ale o balans pomiędzy tymi dwoma energiami, czyli o energię żeńską i męską. Tutaj kluczem do zmiany jest balans. Najczęściej jednak jest tak, że my mamy nadmiar tej energii męskiej, czyli ostro ciśniemy w naszym życiu. Zwróć uwagę na ludzi, na świat, na swoje otoczenie. Wszyscy teraz gonią, wszyscy pędzą. Nikt nie ma czasu na to, żeby się zatrzymać, nikt nie ma czasu na to, żeby, nie wiem, umówić się na kawę i po prostu pogadać. Wszyscy pędzą. Najczęściej jest tak, że my mamy nadmiar energii męskiej, czyli właśnie ostro ciśniemy w życiu, a nie mamy przestrzeni na czucie życia. Natomiast czasami zdarza się tak, że ktoś utyka w energii żeńskiej i wtedy jest bardzo dużo czucia, a nic z działania. Ważne, by to wszystko umiejętnie połączyć, by te pierwiastki w sobie balansować tak, by wspierały kreację Twojego wymarzonego życia. Co da Ci taki balans? Energia żeńska otworzy Cię na Twoje marzenia. Zobaczcie, już się uśmiecham do Ciebie. Energia żeńska otworzy Cię na Twoje marzenia, dzięki czemu zaczniesz wierzyć, że możesz je zrealizować. Ale to w energii męskiej zaczniesz zamieniać te marzenia w cel i podążać za nimi w swoim działaniu. Energia żeńska jest o drodze do celu, o doświadczaniu tej drogi, o otwieraniu się na więcej wrażliwości, oddawaniu się na to wewnętrzne prowadzenie twojej intuicji. Tu nie musisz mieć gotowego planu działania, w jaki sposób zrealizować swój cel. Tylko potrzebujesz wsłuchać się w głos serca i to jest ten aspekt żeński, wsłuchać się w głos serca i usłyszeć, jaki jest ten pierwszy krok, a później z energii męskiej wykonujesz ten pierwszy krok. Energia żeńska pozwala ci budować dobre, wspierające cię relacje z innymi. Bardzo często te relacje są nam potrzebne, by zrealizować nasz cel. Ale w energii męskiej jest o asertywności i o stawianiu granic. Bo nie chodzi o to, żeby teraz wszyscy ludzie ci weszli na głowę, bo ty jesteś taka dobra, taka uduchowiona i taka cudowna, tylko w Będąc w tej energii żeńskiej, korzystając z energii męskiej, bycie w tym balansie pozwala Ci na to asertywność i na to stawianie granic innym ludziom. Balans w tych energiach i nauczenie się korzystania z ich zasobów sprawi, że Ty bardzo szybko zaczniesz realizować swoje cele i odkryjesz, że cały myk w tym, by łączyć te pierwiastki w sobie i otwierać się na to, co w tobie. Teraz, gdy już wiesz, jak ważny jest ten balans między energią męską i żeńską, mam nadzieję, że to nagranie Ci to wyjaśniło. To wielkie pytanie brzmi, jak to wszystko wprowadzić w życie? Jak zbalansować tę energię, by realizować swoje cele i żyć życiem swoich marzeń? I to właśnie chcę Ci pokazać w wideo numer 2, które opublikuję dla Ciebie już jutro. Zanim skończymy na dziś, chciałabym jeszcze zaprosić Cię na 3 bezpłatne warsztaty z serii Jak odkryć swój potencjał, by żyć życiem swoich marzeń, które startują już w najbliższy poniedziałek. Możesz wejść na stronę, link masz pod nagraniem i zapisać się już teraz. Z mojej strony to wszystko. Jutro wysyłam do Ciebie nagranie numer 2. Do zobaczenia!